Witajcie, moi drodzy. Dziś wspólnie z wami chciałem zastanowić się na temat tego, po czym poznać dobry związek. Zobaczcie, że tak wiele mówi się o toksycznych relacjach, relacjach, które nas wyniszczają. Natomiast musimy również otwarcie mówić o tym, jak tworzy się dobre związki, jak buduje się zaangażowanie, jak buduje się miłość, wsparcie, bezpieczeństwo w relacji. I dlatego moim zdaniem mówienie o dobrych relacjach jest równie ważne, ponieważ coraz więcej osób szuka takich wskazówek, które mogą im pozwolić na to, żeby ten związek był jeszcze lepszy i żeby ten rozwój, ich wspólny rozwój był jeszcze szybszy. A więc jeżeli zastanawiamy się, jak rozpoznać taki dobry związek, to musimy wiedzieć, jakie zachowania kształtują taką relację, w której jest szczęście, satysfakcja, radość, miłość, bezpieczeństwo, trwałość, zaangażowanie, wzajemna troska. To wszystko czyni, że ten związek jest dobry. Natomiast dziś chciałem skupić się na takich czterech filarach, na których można zbudować dobrą relację i to wszystko, co powiedziałem, od tego szczęścia po miłość, po bezpieczeństwo, po wzajemne zaufanie. I wy dziś chciałbym, żebyście się zastanowili, czy w waszej relacji również pracujecie nad tymi czterema filarami, czy może jest tak, że jeden z tych filarów jest mocniej zbudowany, ale jakiś z tych filarów jeszcze się trochę chwieje i musicie trochę mocniej nad tym popracować. A więc słuchając tego materiału, zastanówcie się, czy właśnie w taki sposób, na takich dokładnie filarach budujecie swoją relację, bo te filary są bardzo uniwersalne. Zresztą jak posłuchacie o tych filarach, to zobaczycie, że te filary się ze sobą uzupełniają, że tak naprawdę kiedy oprzemy związek na tych czterech filarach, to będziemy bardzo stabilną, mocną relacją, trwałą, ale też szczęśliwą. Relacją, w której będzie i miłość, i bezpieczeństwo, ale też sposób na to, żeby wspólnie wzrastać, wspólnie się rozwijać. I nagrywam ten materiał właśnie ze względu na to, że naprawdę sporo mówi się o trudnych relacjach. Natomiast coraz więcej osób zaczyna się interesować tym, jak podnosić tą związkową poprzeczkę. I oczywiście może w Polsce jeszcze nie jest to zainteresowanie tym, jak dbać o związek, jak tworzyć taką szczęśliwą relację, nie jest tak popularne jak na przykład w Stanach Zjednoczonych, gdzie kursów, książek, specjalistów od tego, jak budować takie szczęśliwe, trwałe relacje, jak przenosić związek na kolejne szczeble, jest dużo więcej. Natomiast ja również dostrzegam po kontaktach moich klientów, którzy właśnie szukają takich wskazówek, że ten temat staje się coraz bardziej popularny. A więc są to osoby, które nie chcą czekać na jakieś problemy, trudności w związku. Czują, tak często moi klienci mówią, czują, że jest dobrze, że jest okej, ale chcieli, żeby było wspaniale, żeby było jeszcze lepiej I do tego potrzebują często wiedzy, no bo bardzo często mamy jakieś wzorce z dzieciństwa, wzorce z wychowania, trudy życiowe, które gdzieś nas blokują w tym, żeby z tego poziomu jest ok, jest dobrze w związku, przejść na ten etap jest naprawdę wspaniale, oboje się tutaj realizujemy i dlatego potrzebna jest wiedza. Dlatego na moim kanale również chciałbym, żeby coraz więcej takich materiałów na temat dobrych, szczęśliwych, trwałych relacji powstawało, abyście mieli taki punkt odniesienia, gdzie szukać takich materiałów, gdzie się inspirować i jak taką wiedzę wprowadzać do swojego życia. A więc jeżeli chcecie świadomie, z taką intencją tworzyć swój związek, tworzyć w taki sposób, żeby on był naprawdę szczęśliwy, dziś skupcie się na analizie tych czterech filarów, które moim zdaniem sprawiają, że relacja jest trwała, szczęśliwa i cały czas ma szansę na rozwój, na podnoszenie tej poprzeczki. I zacznijmy od pierwszego filaru. Pierwszy filar właśnie z rozwojem związany, czyli pierwszy filar mówi o tym, że oboje możemy w tej relacji wzrastać. Nie ma w takiej relacji miejsca na taką ukrytą zazdrość, niezdrowe konkurowanie ze sobą. Po prostu sukces jednej osoby jest motywacją dla tej drugiej osoby, a nie jest zagrożeniem, co często obserwuje się w takich toksycznych, trudnych związkach, że partnerzy ze sobą konkurują w taki niezdrowy sposób i traktują sukces drugiej osoby jako zagrożenie dla siebie, dla swojego ego, dla swojej samooceny i dla tej pozycji w związku, którą mają. W zdrowym, szczęśliwym związku sukces jednej osoby jest motywacją dla drugiej osoby, ale też jest okazją do tego, żeby wspólnie świętować, bo tak naprawdę sukces każdej poszczególnej osoby w związku jest wspólnym sukcesem, jeżeli właśnie na tym filarze opieramy swoją relację, czyli możemy razem wzajemnie wzrastać. Nie ma tu miejsca na konkurowanie, nie ma tu miejsca na jakąkolwiek zazdrość, bo czujemy, że oboje w tym związku możemy się rozwijać, oboje możemy wzrastać, oboje możemy zmieniać się w życiu na lepsze i dzięki temu ten związek będzie również lepszy. A więc w takiej dobrej relacji dwie osoby mogą się rozwijać i ułatwiają sobie nawzajem rozwój. I w takiej sytuacji rozwój tej jednej osoby nigdy nie odbywa się kosztem drugiej osoby, czyli w takiej trudnej relacji, toksycznej relacji bardzo często jest tak, że jedna osoba jest na piedestale, jest tą osobą ważniejszą, a więc na przykład inwestuje w swój rozwój, w swoje pasje, a ta druga osoba jest gdzieś na szarym końcu. W zdrowej relacji świadomie wiemy, że każdy z nas ma prawo się rozwijać, ale nie rozwija się kosztem drugiej osoby. I ja tutaj moim klientom bardzo często mówię o takiej matematyce związku.
I ta matematyka związku polega na tym, że 1 plus 1 w dobrym związku to jest zdecydowanie więcej niż 2 i chodzi tutaj o taki efekt synergii, czyli w związku możemy dużo więcej, jeżeli ten związek jest dobry, niż każdy z nas mógłby osiągnąć w pojedynkę. I to jest ten efekt synergii, to jest ta dobra związkowa matematyka, gdzie 1 plus 1 daje zdecydowanie większy wynik niż 2. I pamiętajcie o tym, że jeżeli mówimy o rozwoju, to w dobrym związku wsparcie pojawia się zarówno w tych trudnych chwilach, kiedy musimy i chcemy podać tej drugiej osobie pomocną dłoń, ale w dobrej relacji wsparcie pojawia się również w tej sytuacji, kiedy widzimy, że druga osoba dąży do jakiegoś marzenia, że jest zadowolona z tego marzenia, że już jest coraz bliżej, a my jeszcze tą osobę popychamy, wspieramy, jesteśmy w niej na dobre i na złe. Czyli nie podajemy tej pomocnej dłoni tylko w tej kryzysowej sytuacji, ale jeżeli widzimy, że ktoś już jest blisko swojego sukcesu albo w ogóle zaczyna jakąś drogę do spełnienia swojego marzenia, to my otwarcie i chętnie pomagamy takiej osobie i dzięki temu mamy tutaj możliwość tego efektu synergii. Doświadczamy tej związkowej matematyki, czyli w związku możemy dużo więcej, jeżeli mamy też oparcie w tym drugim partnerze, w tej drugiej partnerce. I tutaj płynnie możemy przejść do drugiego filaru, który dla mnie jest szczególnie ważny. I chodzi tutaj o to, że zaufanie moim zdaniem jest wszystkim. Zaufanie jest kluczem do dobrego, szczęśliwego, trwałego związku, bo kiedy nie musisz oglądać się za siebie, to żyje się lekko, satysfakcja jest z tego życia ogromna i jeżeli nie musisz oglądać się za siebie, a więc macie do siebie zaufanie, to jest jedyna możliwość, żeby pojawiła się ta związkowa matematyka, pojawił się ten efekt synergii. Bez zaufania nie ma najmniejszych szans na to, że efekt synergii się pojawi, ponieważ właśnie partnerzy nie będą mogli na sobie polegać, ciągle będą gdzieś oglądali się za siebie, natomiast w sytuacji, kiedy zaufanie jest najważniejsze, partnerzy ufają sobie nawzajem i nie czują potrzeby kontrolowania drugiej osoby, dlatego żyje się dużo łatwiej, dużo lżej i pamiętajcie, że w takim dobrym związku to zaufanie jest na tak wysokim poziomie, że unikamy jakiejkolwiek podejrzliwości, bo nawet jakieś niejasne sytuacje na pierwszy rzut oka zawsze oceniamy na korzyść naszego partnera czy naszej partnerki. I chodzi o to, że jesteśmy taką zgraną, zaufaną drużyną i nikt tak naprawdę nie może podkopać naszego zaufania, bo my tak wierzymy sobie, wierzymy w siebie i wierzymy w tą naszą wspólną drużynę. I dlatego mówię o tym, że zaufanie jest wszystkim, bo jeżeli ty ciągle oglądasz się za siebie, to w końcu jakieś błędy zaczną się pojawiać ze strony drugiej osoby albo z twojej strony, ponieważ ta presja związana z oglądaniem się za siebie i z brakiem poczucia zaufania przez tą drugą osobę, Potrafi zniszczyć nam życie, potrafi wpłynąć na różne obszary naszego życia, potrafi wpłynąć na to, że osłabiamy swoją psychikę i ogólnie żyjemy w takim chronicznym stresie. Natomiast kiedy nie musisz oglądać się za siebie, kiedy ufasz tej drugiej osobie i kiedy ona tobie ufa, to zdecydowanie żyje się lżej, lepiej i jest to jedyna szansa na ten efekt synergii, którego życzę każdemu z was. Bo ten efekt synergii, ta związkowa matematyka, gdzie 1 plus 1 jest zdecydowanie więcej niż 2, to jest coś niesamowitego, co daje ogromną satysfakcję w życiu. A więc ten drugi filar, zaufanie, jest moim zdaniem jednym z najważniejszych kluczów, jak nie najważniejszym kluczem do dobrej relacji. I nawet nie boję się tego powiedzieć, że związek bez zaufania jest skazany na porażkę. Nie wierzę w związki, w których nie ma wzajemnego zaufania i oczywiście ono nie musi być od początku ogromne, ale wy musicie czuć, że pracujecie nad tym zaufaniem, żeby dojść do takiego poziomu, w którym naprawdę ufacie sobie właśnie w taki sposób, że nie ma tam miejsca na podejrzliwość i że nie oceniacie tych niejasnych sytuacji na niekorzyść partnera. To bardzo często jest widoczne w takich trudnych, kiepskich, często toksycznych relacjach. Kiedy jak jest niejasna sytuacja, to wszystkim wokół ty uwierzysz, ale nie wierzysz swojemu partnerowi czy swojej partnerce i wtedy właśnie pokazuje się, że w tym związku brakuje zaufania. I tu możemy przejść do trzeciego filaru, który pokazuje, jak wygląda dobra relacja i chodzi mi o przyjaźń, bo przyjaźń też jest bardzo ważna. Po prostu przyjaźń sprawia, że my lubimy być ze sobą, lubimy spędzać czas, zarówno rozmawiając, jak i milcząc. To milczenie nas nie męczy. Jeżeli mamy taką przyjaźń między sobą i lubimy spędzać ten czas, to możemy go spędzać aktywnie i leniwie. Nie ma tutaj żadnej presji. Nikt nie wywiera na tej drugiej osobie presji, że musimy koniecznie coś zrobić. Nie. Możemy i robić coś aktywnie, i być troszkę bardziej takimi leniami w danej sytuacji, bo tego akurat potrzebujemy. I do tego jest nam potrzebna przyjaźń. I jeżeli chodzi o przyjaźń, to prowadzi ona do takiego zrozumienia i akceptacji, bo my po prostu chcemy, żeby ta druga osoba była sobą, nie musimy jej zmieniać pod jakieś nasze wytyczne, natomiast jeżeli ta druga osoba sama zdecyduje, że chce się zmienić, chce jakieś zmienić, wypracować nowe zachowanie, to my jej możemy pomóc. My nie naciskamy na zmianę, natomiast chętnie uczestniczymy w zmianach, które chce dokonać ta druga osoba. I dostrzegamy mocne i słabe strony tej osoby. Akceptujemy zarówno te mocne, jak i słabe strony. I tu ta akceptacja, to zrozumienie jest bardzo ważna.
I ta przyjaźń jest bardzo ważna jeszcze w innych sytuacjach, szczególnie trudnych sytuacjach, bo kiedy mamy wzajemną przyjaźń i jeszcze pojawia się w tym wszystkim zaufanie, kiedy pojawia się zrozumienie, kiedy pojawia się akceptacja i kiedy pojawia się taka sytuacja, kiedy widzimy, że ta druga osoba błądzi, kiedy jest jakiś problem, to potrafimy zareagować. I tutaj najprostszy, najczęstszy przykład to są na przykład nałogi. Kiedy widzimy, że druga osoba wchodzi w te nałogi i już ma jakiś problem i ten problem zaczyna być coraz poważniejszy, to zrozumienie i akceptacja, zaufanie oraz przyjaźń sprawia, że my dajemy sobie prawo i ta druga osoba nawet daje nam prawo do tego, żeby zareagować i powiedzieć stop. I do tego jest potrzebna przyjaźń, do tego jest potrzebne zrozumienie, akceptacja. Że z jednej strony, kiedy wszystko jest w porządku, my akceptujemy drugą osobę taka, jaka ona jest, nie naciskamy na zmianę. Natomiast kiedy widzimy, że ta osoba naprawdę błądzi, to mamy prawo do tego, żeby powiedzieć stop, wyhamuj, zobacz, co się dzieje, pokazać tej drugiej osobie tą sytuację i nie jest to żadną sprzecznością, bo zupełnie inaczej radzimy sobie w normalnych, codziennych sytuacjach, a inaczej radzimy sobie w sytuacjach kryzysowych. Natomiast to jest związane z naszą przyjaźnią, z akceptacją i z wzajemnym zrozumieniem. I jeżeli chodzi o przyjaźń, to jest jeszcze jedna ważna rzecz. I chodzi mi tutaj o takie wartości, które dzielimy ze sobą. I chodzi o to, że w dobrej relacji nasze wartości, te najważniejsze wartości, mamy bardzo podobne. I to jest nasze spoiwo tego związku. To jest ten sposób patrzenia na świat. To jest coś, co dodaje nam siły i sprawia, że możemy sobie ufać. Bo jeżeli te wartości macie zupełnie z innych światów i te wasze światopoglądy są bardzo rozbieżne od siebie, to ciężko w takiej relacji zbudować zaufanie, bo każdy z was buduje to życie trochę na innych fundamentach. A więc wspólne, najważniejsze wartości powinny być właśnie podobne, natomiast możecie się różnić w małych sprawach, bo to w żaden sposób nie wpływa na wasze zaufanie. A więc jeszcze raz, podkreślając, jak ważna jest przyjaźń, mówię o tym, że kluczowe wartości musicie mieć na tym samym poziomie, ponieważ będzie to dla was ważne spoiwo w tym związku, budujące i tą przyjaźń, i wzajemne zaufanie. I jest jeszcze jeden, czwarty filar, no bo cztery filary obiecałem. I ten filar mówi o wspólnych marzeniach i wspólnej wizji. Myślę, że to jest coś bardzo ważnego, bo nie dość, że my nie potrafimy rozmawiać i słuchać na temat marzeń, to jest dość problematyczny temat u nas w naszym kręgu kulturowym. To jeszcze wspólne marzenia w związku, wspólna wizja w związku, wydaje nam się coś, że to jest coś bardzo trudnego. Natomiast jeżeli patrzymy w tym samym kierunku w przyszłość, to w naszej relacji nie ma miejsca na walkę o rację, o dominację. Nikogo marzenia w tym związku nie są ważniejsze, są równoważne. Nie ma też takiej sytuacji, w której my ciągniemy każdy w swoją stronę. Wielu moich klientów z tych toksycznych związków, z tych trudnych, bolesnych związków mówi o takim efekcie ciągłego szarpania się ze sobą. Ja chcę to, ty chcesz tamto. I cały czas ludzie szarpią się ze sobą i nie mają szans na to, żeby pojawiła się ta związkowa synergia. A więc można powiedzieć, że wspólna wizja, ten wspólny kierunek w życiu daje nam też taką okazję do wyznaczania sobie wspólnych celów. Możemy wspólnie realizować marzenia, możemy dążyć w jednym kierunku, a więc pewne rzeczy możemy osiągać dużo szybciej niż w pojedynkę. I jeżeli mamy takie wspólne marzenia, jeżeli mamy wspólne cele, to tak naprawdę mamy wyjątkową okazję do tego, żeby wspólnie przeżywać i wzloty, i upadki. I pamiętajcie, że doznawanie takich i wzlotów, i upadków, trudne, dobre chwile, buduje tak naprawdę waszą więź. No bo wy jesteście ze sobą właśnie na dobre i na złe. Natomiast bardzo trudno jest przeżywać w ten sam mocny sposób wzloty i upadki, jeżeli realizujecie marzenia tylko jednej osoby. Mieć wiele tych wspólnych marzeń i mieć wspólny kierunek, jeżeli chodzi o waszą przyszłość. Bo taka wspólna wizja przyszłości, taki wspólny cel buduje nasze zaufanie, wspiera naszą współpracę, uczymy się współpracować, wspierać się nawzajem w taki sposób, jakiego potrzebuje ta druga osoba. Daje też nam takie poczucie osiągnięć, a więc jest wyjątkową okazją do takiego wspólnego, pełnego świętowania. Dodatkowo taka wspólna wizja, wspólny cel zapewnia bezpieczeństwo emocjonalne, bo my jesteśmy pewni tego, że ta druga osoba jest w pełni zaangażowana w związek i widzi ten związek w takiej wspólnej przyszłości, że my patrzymy w ten jeden kierunek, co na pewno daje takie ogromne bezpieczeństwo emocjonalne. I oczywiście w takiej relacji, w dobrej relacji każdy z nas ma również prawo do własnych marzeń. Tylko prawda jest taka, że te nasze indywidualne własne marzenia nie mogą ingerować w negatywny sposób w naszą wspólną wizję przyszłości. A więc można powiedzieć, że w tym dobrym związku patrzymy na indywidualne marzenia i ogólnie patrzymy na życie przez pryzmat my. I jeżeli nasze indywidualne marzenia mogą zniszczyć te wspólne marzenia, no to jednak musimy coś tutaj wspólnie uzgodnić, a nie stawiać wszystko na jedną kartę i myśleć tylko o sobie. Kiedy jesteśmy w związku i liczymy na to, że ten związek będzie wzrastał, musimy mieć ten silny pryzmat tego wspólnego my, I właśnie przez ten pryzmat patrzeć na nasze całe życie. A więc omówiłem Wam dzisiaj 4 filary dobrego związku. Chciałbym, żebyście dali znać w komentarzu, które z tych filarów już widzicie w swojej relacji, a nad którymi jeszcze chcielibyście trochę popracować. Mówiłem Wam o filarze pierwszym, czyli możliwość na to, żeby wspólnie wzrastać. Ta matematyka związkowa, ten efekt synergii. Mówiłem Wam o zaufaniu, które dla mnie w związku jest szczególnie ważne i bardzo często to podkreślam. Mówiłem Wam też o przyjaźni, co spaja tą naszą relację, oraz o wspólnych marzeniach i wspólnej wizji, a więc tym kierunku, który mamy w życiu i który sprawia, że ta związkowa synergia też ma prawo się pojawić, no bo wspólny kierunek, wspólne osiągnięcia, wspólne przeżywanie wzlotów, upadków bardzo mocno wspiera budowanie naszej więzi. A więc dajcie znać, który z tych filarów jest w waszym związku najmocniejszy, a który z tych filarów wymaga jeszcze poprawy, wymaga wzmocnienia. I dajcie znać, czy znacie osoby, które już właśnie tak w bardziej sposób aktywny pracują nad swoją relację. Czy widzicie takie osoby w swoim otoczeniu? Bo chciałbym wiedzieć, czy naprawdę ta idea tworzenia związków, podnoszenia tej poprzeczki staje się coraz bardziej popularna. Czy wy to widzicie? Czy raczej jest tak, że to dopiero są pierwsze gdzieś takie sygnały tego, że ludzie szukają takiego wsparcia i chcą dbać o ten wspólny rozwój osobisty, a nie tylko skupiają się na takim bardzo indywidualnym rozwoju osobistym, co stało się bardzo popularne w ostatnim czasie. Natomiast ten wspólny rozwój osobisty, rozwój osobisty w parze jest tematem bardzo interesującym. Ja widzę, że coraz więcej osób szuka takich tematów, natomiast ciekawy jestem waszej opinii. Czy wy również to widzicie, że są pary, które się dobrze dogadują, ale cały czas są głodne tego, żeby było jeszcze lepiej i wspólnie nad tym pracują oraz cieszą się taką wspólną pracą. Dajcie znać w komentarzu, ja chętnie te komentarze przeczytam.